Tak wyczyścisz blachy z piekarnika. Jeśli blachy są mocno przypalone, to ten trik na pewno się przyda. Do szybkiego czyszczenia weź folię aluminiową. Wystarczy oderwać kawałek i zgnieść ją w kulkę. Następnie weź cytrynę. Wyciśnij sok z cytryny prosto na blachę. Sok z cytryny działa wybielająco i rozpuszcza tłuszcz. Następnie wsyp sodę oczyszczoną. Soda skutecznie usuwa zabrudzenia dzięki swoim właściwościom ściernym. Zauważysz, że mieszanka zaczyna się pienić. Następnie delikatnie wyczyść powierzchnię folią aluminiową. Folia oderwie resztki spalonego jedzenia. Na koniec przecieramy wszystko ręcznikiem papierowym i gotowe. Piekarnik lśni i wygląda jak nowy. Sok z cytryny i soda oczyszczona to doskonałe połączenie do naturalnego czyszczenia trudnych zabrudzeń, szczególnie na blachach. Ta mieszanka eliminuje przypalenia, ale także neutralizuje nieprzyjemne zapachy. Tak wyczyścisz przypalony piekarnik bez szorowania. Już nigdy więcej nie będziesz chciał myć go w inny sposób. Ten sprytny trik działa za każdym razem. Potrzebujesz do tego tylko jedną żelową tabletkę do zmywarki. Włóż ją do naczynia żaroodpornego i wstaw do piekarnika. Następnie zalej jednym litrem wrzącej wody. Zamknij piekarnik i ustaw go na sto stopni. Zostaw naczynie na około godzinę. Para zawierające substancje czynne z tabletki osadzi się na ściankach piekarnika. Mają one właściwości odtłuszczające, rozpuszczające i czyszczące. Idealnie pokryją wszystkie przypalone resztki jedzenia. Ciepło piekarnika przyspieszy proces rozpuszczania. Dzięki temu nie trzeba będzie ich szorować. Po godzinie otwieramy piekarnik i przecieramy ścianki mokrą gąbką. Brud schodzi od razu. Nawet mocno przypalone resztki zbiera jak magnes. Wypróbuj ten trik i daj nam znać, czy zadziałał.
Tabletki do zmywarki mają genialne właściwości czyszczące, dlatego wiele osób wykorzystuje je do robienia płynu do czyszczenia łazienek. Do jego przygotowania będzie potrzebna jedna tabletka oraz pojemnik ze spryskiwaczem. Należy pokroić kostkę na trzy części tak, żeby przeszła przez otwór butelki. Jedna tabletka w zupełności wystarczy. Następnie wlewamy ciepłą, ale nie wrzącą wodę. Woda musi mieć temperaturę, która przyspieszy rozpuszczanie tabletek. Cały czas wstrząsamy butelką, by wymieszać naszą myjącą miksturę. Zakręcamy butelkę i to wszystko. Płyn jest gotowy. Świetnie sprawdzi się do mycia toalety oraz deski sedesowej. Działanie tabletki spowalnia osadzanie się kamienia oraz powstawaniu plam z wody. Mikstura ta nadaje się do mycia ceramiki. Wystarczy popsikać brudną umywalkę i przetrzeć mokrą szmatką. Mieszanka nie pozostawia smug. Łazienka będzie wyglądać jak nowa.
Gdy mówiłam o czyszczeniu całej łazienki, miałam na myśli dosłownie całą łazienkę. Świetnie sprawi się również pod prysznicem. Płytki oraz szyby są tam najmocniej pokryte kamieniem z wody. Często zwykłe detergenty wymagają od nas długiego i męczącego szorowania. Okazuje się, że spray z tabletek do zmywarki radzi sobie z tym zadaniem w parę sekund. Wystarczy obficie popsikać szybę sprayem, tak żeby spłynął do brodzika. Następnie delikatnie, bez szorowania, przetrzeć je mokrą szmatką. Na koniec spłukać ciepłą wodą i gotowe. Szyby są lśniące, bez smug. Lekka warstwa tabletki będzie spowalniać proces ponownego osadzenia się kamienia.
Rób to po każdym użyciu piekarnika, a już nigdy nie będziesz musiał poświęcać wielu godzin na szorowaniu go. Co zrobić, aby piekarnik był zawsze czysty? A może zastanawiasz się, jak go wyczyścić bez szorowania? Jeśli poznasz ten trik, od teraz zajmie ci to tylko chwilę. Kiedy przygotowujesz obiad lub kolację w piekarniku, tłuszcz, sos czy ser potrafią go zabrudzić. Po kolacji zostają w nim tylko przypalenia. Ale jest na to sposób. Jeśli zrobisz to od razu po użyciu piekarnika, doprowadzenie go do czystości zajmie tylko chwilę i nie ma potrzeby nic szorować. Kiedy już masz piekarnik pusty i wyłączony, uszykuj miskę. Wlej do niej niecałe sto mililitrów octu. Zagotuj w czajniku litr wody. Wrzątek wlej do miski z octem. Włóż miskę do piekarnika. Zamknij go. Pozostaw miskę w nim na dwadzieścia minut. Po tym czasie otwórz piekarnik, spójrz, jaki jest zaparowany. Łatwo będzie ci go teraz umyć. Przetrzyj szybę czystą ściereczką. Spójrz, jaka brudna była. Przetrzyj teraz środek piekarnika. Namocz ściereczkę w wodzie z octem. Możesz teraz dalej czyścić piekarnik. Do mocniejszych zabrudzeń użyj gąbki do zmywania. Po wszystkim przetrzyj piekarnik ręcznikiem papierowym. Nie zapomnij wyczyścić grzałek na górze piekarnika. Na nich też osadza się brud, a teraz są łatwe do wyczyszczenia przez wilgoć. Pamiętaj tylko, że piekarnik w tym czasie musi być wyłączony. Wyczyści piekarnik podczas snu. Jeśli twój piekarnik jest mocno przypalony, to ten trik na pewno się przyda. Działa za każdym razem. Na początku wyjmij wszystko z piekarnika. Przygotuj miskę. Wlej do niej półtora litra gorącej wody, po czym włóż miskę do piekarnika. Następnie dodaj do niej jedną łyżkę octu. Ocet ma właściwości antybakteryjne, a sól pomaga usunąć osady. Wodę z octem wymieszaj. Tak przygotowany piekarnik zostaw na noc. Pod wpływem temperatury wody i właściwości octu składniki te będą rozpuszczać zabrudzenia, a my nie będziemy musieli nawet kiwnąć palcem. Następnego dnia zanurz czystą ściereczkę w misce z wodą i octem.
Wyciśnij ją lekko i wycieraj wnętrze piekarnika, usuwając wszystkie zabrudzenia. Dzięki temu prostemu trikowi twój piekarnik będzie błyszczeć bez użycia chemii. Sama z tego triku korzystam w życiu codziennym. Zobacz efekty. Piekarnik nigdy nie był tak czysty. Zamiast wyrzucać obierki do śmieci, wrzucam je do brudnego piekarnika. Rozsypuję, włączam grzanie i czekam na efekt. Kiedy następnym razem będziesz piekł szarlotkę, sam spróbuj. Obierki z jabłek, podobnie jak całe owoce, zawierają kwas jabłkowy, znany ze swoich właściwości antybakteryjnych, przeciwgrzybiczych oraz delikatnie wybielających. Jest to całkowicie naturalna substancja, która skutecznie usuwa tłuste plamy z wnętrza piekarnika. Aby skorzystać z jej zalet, wystarczy rozsypać świeże skórki z jabłek na blaszce i wstawić ją do piekarnika nagrzanego do stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Dla jeszcze lepszego efektu wyciśnij sok z połówki cytryny. Dodaj do niego dwieście mililitrów wody oraz dwieście mililitrów octu. Wymieszaj te trzy składniki. Na koniec przelej do butelki z dyfuzorem i spryskaj piekarnik. Po pół godziny należy wyjąć wysuszone obierki, poczekać, aż piekarnik całkowicie ostygnie, a następnie przetrzeć jego wnętrze mokrą szmatką. Ważne jest, aby używać świeżych obierek. Idealnie więc możesz wyczyścić piekarnik po upieczeniu ciasta z jabłkami. Wystarczy po upieczeniu ciasta wrzucić na blaszkę obierki i odczekać chwilę. Kwas z jabłek zrobi już swoje.